Nvidia ujawnia nowy model LLM. Twój własny menedżer do social mediów od Captions. Microsoft Paint napompowany AI. Czy leci z nami Copilot? Lub dwóch? Nowa optymalizacja dla Google Gemini. Zastrzyk gotówki dla OpenAI. Startup od słynnego MIT już podbija rynek. Cześć, witam serdecznie w naszym raporcie z newsami. Dużo się ostatnio dzieje w świecie technologii sztucznej inteligencji, ale to dobrze. Inaczej musiałbym tu opowiadać o aminowaniu redukcyjnym, a to jest nudne. Nawet bardzo nudne. Gotowi? Zaczynamy! Nvidia udowadnia, że zaczyna się nudzić rolą dostawcy technologii do tworzenia multimodalnych modeli językowych AI i z tych nudów oraz, nie ukrywajmy, nadpłynności kapitałowej stwierdzili, że sami też staną do wyścigu w sztucznej inteligencji, de facto konkurując z własnymi klientami. Ich najnowszy model NVLM 1.0 jest ogromny, otwarty i gotowy rywalizować z gigantami chociażby takimi jak GPT-4. Model NVLM świetnie radzi sobie zarówno z tekstem, jak i obrazem. Co ciekawe, po treningu multimodalnym osiąga nawet lepsze wyniki w zadaniach tekstowych niż dużo bardziej rozpoznawalne modele. Co ważne, Nvidia wbrew trendom udostępnia ten model otwarcie, co daje badawczom, deweloperom oraz zwykłym internautom takim jak ja i ty niespotykany dotąd dostęp do zaawansowanej technologii. Jestem ciekaw, jak się sprawdzi ta strategia. Jedną z największych szans, które stoją przed firmami, które chcą zastosować sztuczną inteligencję, jest możliwość automatyzacji części działań poszczególnych działów, a zwłaszcza tych kreatywnych. A sztuczna inteligencja właśnie otwiera nowe drzwi dla małych biznesów w sieci, a będąc bardziej precyzyjnym, mowa tu o Captions, popularnej aplikacji do edycji wideo, która wprowadza AI Managera mediów społecznościowych, który zajmie się publikowaniem Waszych filmów w internecie. Teraz Wasze materiały wideo same dopasują się do sezonowych trendów, a sztuczna inteligencja stworzy harmonogram postów na Instagramie czy TikToku, bez potrzeby wielogodzinnej pracy nad montażem. Wystarczy kilka kliknięć, aby dodać własne logo, kolory, a nawet cyfrowego bliźniaka. To narzędzie to prawdziwa gratka, zwłaszcza dla tych, którzy chcą zaoszczędzić czas i skupić się na rozwijaniu swojego biznesu, pozostając aktywnym w social mediach. Czy kiedykolwiek marzyliście, aby Paint miał moc Photoshopa? No to mamy nowinę. Microsoft Paint dostaje właśnie generatywną funkcję wypełniania i wymazywania, które pozwalają na dodawanie oraz usuwanie obiektów z obrazów przy użyciu AI. Teraz można jednym kliknięciem usunąć niechciane elementy tła albo dodać obiekty wygenerowane przez sztuczną inteligencję, po prostu opisując, co chcecie zobaczyć. A to nie koniec. W aplikacji Photos pojawia się funkcja Super Resolution, która w kilka sekund podniesie rozdzielczość zdjęć nawet do 4K. Paint staje się teraz narzędziem, które może zaskoczyć profesjonalistów. Czyżby Paint okazał się tym, co uniwersalnie połączy grafikę rastrową i wektorową? Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.
Następny news można zacząć parafrazą słabego dowcipu w stylu: ilu copilotów jest potrzebnych, aby wkręcić żarówkę? Otóż coraz więcej, bo Microsoft uruchamia Copilot Labs, inicjatywę, która pozwala użytkowników testować najnowsze funkcje AI przed ich oficjalnym wprowadzeniem. Dzięki temu zespół zbiera cenne opinie, aby poprawić bezpieczeństwo i jakość narzędzi. Pierwsza dostępna funkcja Think Deeper umożliwia Copilotowi rozwiązywanie bardziej skomplikowanych problemów i dostarczanie szczegółowych odpowiedzi krok po kroku. Do tego dochodzi Copilot Vision, inna nowa funkcja, która pomaga użytkownikom w nawigacji po przeglądanych stronach w Edge. Wszystko to przy pełnej kontroli użytkownika i bez przechowywania prywatnych danych. Rzekomo. Czy technologia AI jest doinwestowana? Jeszcze jak! OpenAI właśnie zebrało imponujące 6,6 miliarda dolarów, co podniosło jego wycenę do 157 miliardów dolarów. Te środki pozwolą na rozwój zaawansowanych badań nad AI oraz zwiększenie mocy obliczeniowej, co otwiera drzwi do jeszcze bardziej skomplikowanych projektów. ChatGPT, z którego co tydzień korzysta 250 milionów ludzi na całym świecie, będzie teraz jeszcze lepiej wspierać kreatywność, naukę i produktywność. OpenAI planuje także współpracę z rządami, aby odblokować pełen potencjał sztucznej inteligencji i sprawić, by jej korzyści były dostępne dla wszystkich. Więcej newsów o OpenAI przedstawimy w osobnym odcinku poświęconym nowościom zaprezentowanym na DevDay. A teraz gratka dla zaawansowanych użytkowników AI. Google DeepMind ogłosiło premierę Gemini 1.5 Flash 8B, nowej wersji lekkiego modelu AI gotowego do produkcji. Model ten jest teraz dostępny za darmo w Google AI Studio i API Gemini, generując 50% niższe koszty i dwukrotnie wyższe limity zapytań w porównaniu do poprzedniej wersji. Flash 8B osiąga świetne wyniki w zadaniach związanych z czatem, transkrypcją i tłumaczeniem długich tekstów, a jego niski koszt, zaledwie 3,75 dolara centa za milion tokenów wejściowych, czyni go najbardziej opłacalnym modelem w rodzinie Gemini. Deweloperzy zyskują teraz potężne narzędzie do realizacji bardziej złożonych projektów AI przy mniejszych wydatkach, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Liquid AI, taki startup stworzony przez byłych badaczy MIT, jednej z najlepszych technicznych uczelni na świecie, zaprezentował Liquid Foundation Models, tzw. LFMs, które zrywają z tradycyjną architekturą Transformera. Te modele oparte na pierwszych zasadach już osiągają lepsze wyniki niż czołowe rozwiązania takie jak Meta Llama 3.1 czy Microsoft Phi 3.5. Liquid AI oferuje różne warianty modeli od LFM 1.3b Po LFM 40B, a ich efektywność pamięciowa pozwala na pracę na urządzeniach z mniejszymi zasobami. Modele Liquid Neural Networks, tzw. LNNs, oferują większą elastyczność i efektywność operacyjną, co sprawia, że są idealne do szerokiego zakresu zastosowań, od finansów po biotechnologię. Umiejętne implementowanie tych technologii to tak naprawdę zawód przyszłości, stąd polecam Wam przyjrzeć się tym tematom. A po więcej newsów zawsze możecie wskoczyć na AiDaily.pl, czyli platformę, na której wraz ze specjalistami w dziedzinie sztucznej inteligencji publikujemy to, co najważniejsze. A teraz czas na kącik muzyczny.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was dzisiaj poruszonymi tematami. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.